Zagnij wydrukowane okładki akt. Zacznijmy od Harley Quinn. Lepiej z nią nie zadzierać. Teraz czas na King Sharka. Na na now. Dodaj do ich akt odciski. Peter, daj mi akta Harley Quinn i King Sharka. Może powinniśmy wysłać Harley Quinn na wyspy. Dajmy jej odpocząć.
Huh?
Wykonała świetną robotę.
Okay.
Halo, panno Quinn? Wysyłamy cię na egzotyczne wakacje. Klasyczny strój Elsy został zastąpiony czerwono-białym. Dopasuj obcisłe spodnie do gorsetu ze sztucznej skóry.
Oh, wow.
Litery jej imienia są zapisane złotem. Nowa klamra jest gotowa.
Yay!
Czerwono-czarna kurtka będzie na wierzchu. A na jej stopach są duże buty. Czas na nową fryzurę. Pomaluj końcówki włosów na czerwono i czarno.
Wow!
Nasi makijażyści robią kolorowy makijaż. Czerwony cień do oczu, czarne serce i ciemną szminkę.
Hello?
Użyj papieru piankowego, srebrnych wkładek i paska, żeby zrobić wielkie okulary. Powitajcie Harley Quinn! Hej, dzięki za zaproszenie. Nie mam nic przeciwko odpoczynkowi na plaży. Helikopter opuścił drabinę, żeby zabrać pannę Quinn. Bawcie się dobrze w biurze. Harley poleciała na wyspę.
Yeehaw!
Najwyższy czas na wakacje. Zawsze chciałam wejść na drzewo i zdjąć kokosy. A, wystarczy ćwiczeń. Teraz czas odpocząć z zimnym napojem. Moje życie jest piękne. Zrób drucianą ramę rekina. Dodaj objętości piankoliną. Ciało pokryte jest białą farbą. Pomaluj szarą farbą. Rząd ostrych zębów może każdego wystraszyć. Nie ma czym się martwić. Złoczyńca jest zdeformowany. King Shark ma szorty w paski i swoją ulubioną książkę w ręce. O, mamy dziś dla ciebie pracę. King Shark został wezwany na komisariat policji, żeby wykonać specjalne zadanie. Potrzebujemy twojej pomocy. Musisz uratować środowisko przed rozgwiazdą Starro. Jest ich pełno w całym mieście, rozumiesz? Tak, zabieram się za to. Pasek lustrzanej tektury zostaje pierścieniem. Wytnij okrąg na dół i koło z zębami jako wieczko.
Kolorowa etykietka zwróci uwagę wszystkich. Produkty w puszkach można długo przechowywać. Półki w supermarkecie są wypełnione jedzeniem. King Shark jest głodny. Czas na przekąskę. Co mogę zjeść, żeby szybko się najeść? Może jakąś mrożonkę? Kilka minut w kuchence mikrofalowej i gotowe. Nie, mam misję. Muszę to zjeść tu i teraz. Hmm. Mamy trochę puszek, ale nie pachną za dobrze. A, idealnie. Co za wspaniały smak. Pachną przepysznie. Smakuje ci? Oczywiście, wezmę kilka. Nareszcie pozbędę się tych sfermentowanych ryb. Sklep jest uratowany. <laughs> Dziękuję. Daję wam pięć gwiazdek. Pokryj patyk zaciekami kleju na gorąco i brązową farbą. Trochę farby akrylowej i włócznia jest gotowa. Zobacz, jak leci. Już nie będę głodna. Życie na wyspie pasuje Harley. Au! Tak, mamy własny okrzyk bojowy. Ruszam na polowanie. Chowa się w krzakach. Czeka na nią niespodzianka. Włócznia. Co za świetne znalezisko. Mogę złapać, co tylko zechcę. Dziś na kolację będzie ryba. Harley coś złapała i strąciła kokosa na deser. Mmm, tropikalny napój na brzegu oceanu. Co za wspaniały dzień! Zrób pierścień z drutu i dodaj nogi. Naklejki ryby zrobione z przezroczystego plastiku pływają na ścianach. Dodaj kamyki. Między nimi rosną glony. Wlej slajma. Widać bąbelki od ryb. Miejskie życie jest pełne niespodzianek. Po raz pierwszy w życiu zobaczył w akwarium kogoś takiego jak on. King Shark uwielbia morskie stworzenia. Obiecuję sobie, że kupię akwarium do domu. Oczywiście mniejsze. King Shark zabrał wędkę i poszedł na ryby. Tak, złapałem coś. Teraz będziesz mieszkać ze mną. W domu King Shark przygotował miniaturowe akwarium. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Rozgość się, rybko.
Zrób kulkę z piankoliny. A oto łapki, uszy i nos. To śmieszny szczurek z długim ogonem. Pomaluj futro. Namaluj oczy. Czas ćwiczyć. Zwierzę ma kamizelkę ze wstążek. Niecodziennie widzisz coś takiego. Oj, napój Harley przyciągnął czyjąś uwagę. Harley zobaczyła zwierzę. Też chcesz kokosa? Dobrze, trzymaj. Ten sprytny szczurek został przyjacielem Harley Quinn. Fajniej bawić się na linach razem. Jest tu coś dla każdego. A opalanie się z fajnym szczurkiem jest super. Dziś Harley zmienia swój wygląd. Potrzebuje czegoś specjalnego. Pożegnaj się z kostiumem. Czas na sukienkę wieczorową. To takie nietypowe, ale mi pasuje. Ściśnij tiul w ten sposób. Sukienka z falbanami wygląda lekko. Uzupełnij rąb asymetrycznym wykończeniem. Ramionczka i pasek z satynowej tasiemki zmieniły sukienkę w dzieło sztuki. Jaskrawe ubranie jest idealne dla nietypowej dziewczyny. Dziś Harley czeka na telefon od swojego nowego chłopaka. A oto on!
Hmm.
Halo? Ach, nie wiem. Mogę wyjść. Chyba będę musiała zmienić plany.
Shoo.
Super, zaprosił mnie do restauracji. Tak się cieszę, że przymierzyłam tę sukienkę. Tak, jestem gotowa. Idę. Do następnej rzeczy potrzebujemy opakowania po tabletkach. Ugnieć modelinę. Zrób trójwymiarową czaszkę. Wypełnij pojemnik różem i przykryj pudełko pokrywką, żeby proszek się nie wysypał. Połączona wykałaczka i pędzel tworzą mały pędzelek. Tym pędzlem łatwo nałożyć róż. Wszędzie dojedziesz szybko, jadąc samochodem policyjnym. Włączymy syreny, żeby jeszcze szybciej być w restauracji. Zadzwonię do Harley. Już jestem. Pięknie wyglądasz. Wskakuj. Ach, jesteś taka blada. Przyda ci się trochę różu. Proszę, tak jest dużo lepiej. A teraz czas ruszać. Zrób rozgwiazdę z piankoliny. Dodaj fakturę. Łatwo pomalujesz wszystko pędzlem. Rozgwiazdy są takie słodkie, ale nie zapominaj, są wypełnione obcą mocą Starro.
O, King Sharku, proszę oczyść tę ławkę z tych paskudnych stworzeń.
Mhm.
Damy im lekcję. O, to są te ze zdjęcia.
Yes.
Mogę twoją laskę? I King Shark szybko usuwa rozgwiazdę.
Oh.
Dziękuję, jesteś kochany. Bardzo pomogłeś. Tylko wykonuję swoją pracę, babciu.